Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę bardziej poważniej i refleksyjniej. Będzie to tak swego rodzaju taka przestroga dla Was w kontekście książki, którą za chwileczkę Wam pokażę. Na początku zadam Wam pytanie. Jak Wy wyobrażacie sobie taki idealny, zdrowy związek? Pewnie przed oczami teraz macie partnera, który Was przytula, całuje, który Was kocha bezgranicznie, przy którym czujecie się bezpiecznie, z którym macie mnóstwo szczęśliwych chwil. Jesteście szczęśliwe, radosne. Oczywiście zdarzają się kłótnie, no ale jak wiadomo, no, ludzie są różni i każdy ma inne poglądy i zawsze są jakieś sprzeczki. Natomiast bohaterki książki Darii Górki, Aż do śmierci, prawdziwe historie przemocy domowej, które zmuszają ofiary do zbrodni, nie wiedzą, co to jest miłość. Zamiast pocałunków otrzymywały uderzenia w twarz. Były bite, poniżane, gwałcone, zmuszane do prostytucji. Były po prostu ofiarami przemocy domowej. Dla nich miłość równała się przemoc. Przytoczę Wam teraz fragmenty wypowiedzi trzech kobiet. Sylwia mówi: Nie zastanawiałam się nad tym, dlaczego on to robi. Starałam się sobie wmówić i wytłumaczyć, że jakoś to jeszcze będzie, ale nigdy nie było dobrze. Liczyłam na to, że on się zmieni. Ola. Bił coraz mocniej, złamany nos, obojczyk, stłuczone nerki. To była norma. Kasia. Awantury i bicie były coraz częstsze. Dwa razy dźgnął mnie nożem. Raz w łokieć, raz w plecy. I przytoczyłam Wam teraz fragmenty trzech kobiet, które doświadczyły przemocy domowej, a takich kobiet jest milion. Ta książka poświęcona jest 8 kobietom, które odważyły się powiedzieć o tym, co ich spotkało. Opowiedziały o tym piekle, którego doświadczyły. A doświadczyły, mówię o tym, że doświadczyły z tego powodu, że dzisiaj siedzą w zakładzie karnym i odbywają karę pozbawienia wolności za zabicie swojego oprawcy. Pamiętajmy o tym, że one nie są przestępcami. One nie wiedzą, co to jest przestępstwo. One tego nie planowały. To był taki moment, że już po prostu nie wytrzymały i dźgnęły nożem. To jest przerażające i to jest tak smutne, że te kobiety nie otrzymały pomocy wcześniej, bo jak wiadomo, tego wszystkiego można było uniknąć. Niektóre te kobiety doświadczały tej przemocy przez kilka lat, niektóre przez kilkanaście, a jedna z nich przez kilkadziesiąt lat. Niektóre z nich mówiły, zgłaszały to do policji, ale nic z tym nie było robione. Niektóre z nich nie chciały nawet sobie pomóc, bo bały się takiego ostracyzmu społecznego, bały się wytykania palcami. No po prostu nie chciały, żeby ta ich rodzinna tajemnica wyszła na jaw. One nie rozumiały, że to nie jest ich wina, że po prostu z tym trzeba było walczyć, bo tej zbrodni można było uniknąć. Ale sąsiedzi, rodzina po prostu byli na to głusi, byli głusi na tą przemoc. A teraz przytoczę Wam fragment, w którym wypowiada się sama autorka książki o tych kobietach, z którymi rozmawiała już właśnie w zakładzie karnym.
Te, z którymi rozmawiałam, były raczej zniszczonymi przez życie, męża tyrana i wyrzuty sumienia zwykłymi kobietami, zagubionymi, żałującymi swojego losu, zrozpaczonymi brakiem kontaktu z dziećmi, cały czas zawstydzonymi, już nie tylko brakiem miłości, bezczynnością i ciągłym biciem, teraz także tym, że ich sposób na pokazanie siły i wyrwanie się z tragicznej sytuacji okazał się nieudolny. Dziś ich życie wydaje się jeszcze bardziej pogmatwane. Mają, jak wielokrotnie same określały, krew na rękach i większość z nich nigdy się z tym nie pogodzi. Nie chciały być morderczyniami, a teraz ciężko jest im znieść konsekwencje i psychologiczne, i społeczne, z którymi wiąże się pozbawienie kogoś życia. Dla części z nich życie skończyło się w momencie wbicia noża. Właśnie wtedy przestały być człowiekiem. Ta książka pokazuje, jak cienka jest granica, kiedy kobieta doświadczająca przemocy domowej i która tej pomocy wcześniej nie otrzyma, może trafić do więzienia. Ta książka pokazuje, jak ta przemoc domowa potrafi człowieka zniszczyć psychicznie. Przemoc może być i fizyczna, i psychiczna, no różne są odmiany przemocy domowej. Tutaj jedna z bohaterek książki zapytana o to, jaką ona ma definicję przemocy domowej, mówi: nie ma jednej definicji, przemoc przyjmuje różne formy. To jest wszystko, co robi się przeciw kobiecie. Wszystko, co sprawia, że stajemy się takie malutkie, że stajemy się nikim. Nasze skrzydła, które są naszą kobiecością, są nam po prostu obcinane. Nie potrafimy się rozpędzić, żeby zrobić krok, nawet nie mówię o tym, aby któraś miała siłę, żeby polecieć. Nikt z nas tak naprawdę nie potrafi sobie wyobrazić, przez co te kobiety przeszły. Te kobiety zrozumie ten, kto tego doświadczył. Tutaj pani podporucznik mówi: nikt sobie nie zdaje sprawy z tego, że jest to tkwienie na karuzeli przemocy bez możliwości wyrwania się, bo żeby to przetrwać, potrzebna jest moc, której one nie mają. Ludzie dookoła mają tendencję do oceniania, do mówienia, że oni postąpiliby inaczej. Te kobiety strasznie się tego boją. Obawiają się takiego wtórnego ostracyzmu społecznego. W domu była poniżana i jeszcze na zewnątrz jest ryzyko, że ktoś ją po raz kolejny poniży, wyśmieje, ktoś jej nie zrozumie. Dlatego tak naprawdę nie próbują odejść. Owszem, uciekają na chwilę do siostry, do rodziny, ale później jednak wracają. One po prostu nie mają siły, żeby z nią walczyć. Są też oczywiście pod wpływem sprawców, którzy mówią im: jesteś do niczego, nie poradzisz sobie sama, nic nie znaczysz. To ja mam prestiż społeczny, a tobie przecież nikt nie uwierzy. Zewnętrzne systemy wsparcia nie działały, te kobiety traciły wiarę, że ktokolwiek może im pomóc i z nadzieją czekały na fazę miesiąca miodowego. Oczywiście jest to trochę bezsensowna nadzieja, bo jak dobrze się o to obserwuje, to widać, że cykle przemocy są coraz krótsze. Na początku wybuch agresji jest raz w roku i później przez pół roku jest okres miodowego miesiąca, potem przez miesiąc, przez tydzień, a na końcu przez godzinę, a ich nadzieja wciąż trwa.
Kochani moi, ja tych kobiet nie będę oceniać, ja tej książki nie przyszłam tutaj oceniać, bo tego się po prostu nie ocenia. Ja chciałabym bardzo, żeby ta książka trafiła do jak największej ilości osób, szczególnie do kobiet i do mężczyzn również. Kochane kobiety, pamiętajmy o tym, że my mamy swoją wartość, jesteśmy tak samo ważne jak i mężczyźni i nikt nie ma prawa nas uderzyć, poniżyć, zgwałcić, wyzywać. Nikt takiego prawa nie ma. Kobieta i mężczyzna jest człowiekiem i nikt nie ma prawa nas krzywdzić. Kochane, nie dopuśćmy nigdy do tego, żeby nasz partner nas uderzył. Nie dopuśćmy do tego, żeby ktoś krzywdził naszą koleżankę, mamę, przyjaciółkę, ciocię, kuzynkę. Nie dopuśćmy do tego. Kochani, reagujmy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wiecie, że za ścianą waszego mieszkania, w bloku obok czy w domu ktoś kogoś krzywdzi, ktoś jest ofiarą przemocy domowej i wy nie reagujecie, to pamiętajcie, że jesteście współodpowiedzialni tej przemocy. Pamiętajcie, że przemoc lubi karmić się ciszą. I to jest najgorsze w tym wszystkim. Tutaj w tej książce mamy przemoc domową z perspektywy ofiar tej przemocy i z perspektywy osób, które tej pomocy udzielają. Ta książka jest ogromnie ważna i ja nie wiem, co mam jeszcze Wam powiedzieć, żebyście po tę książkę sięgnęli. Bardzo, bardzo mi zależy, żeby ta książka trafiła do jak największej ilości osób. Kochani, jeśli sięgniecie po tą książkę, jeśli ją kupicie, wypożyczycie w bibliotece, to przekazujcie ją dalej. Bardzo, bardzo, bardzo Was proszę. To jest taka moja misja. Chcę przez ten film pokazać Wam, że naprawdę tych kobiet jest mnóstwo. I pamiętajcie o tym, że od śmierci albo ofiary, albo sprawcy jest naprawdę bardzo cienka granica. Ale tego wszystkiego można uniknąć, tylko ta reakcja, tak bardzo ważna jest reakcja w tym wszystkim. Tutaj autorka książki pyta jedną z ofiar, co powiedziałaby Pani ofiarom przemocy domowej, które wciąż trwają w swoich związkach? Szybko to skończyć. Nie wierzyć w obietnicę, że to się już więcej nie powtórzy, że Cię kocha. Jak to wydarzy się raz, to będzie trwać już do końca życia któregoś z Was. Mam nadzieję, że tym filmem jakby zmuszę Was do tego, żebyście po tą książkę sięgnęli. Nie chcę, żebyście tą książkę czytali na siłę, bo ja Wam tak każę. To nie o to chodzi. Ja po prostu... Ja wierzę, że dzięki tej książce mnóstwo kobiet da się uratować. Mnóstwo kobiet jeszcze zazna w swoim życiu szczęścia, tylko te kobiety muszą otrzymać pomoc jak najszybciej. Ofiary przemocy domowej Myślą, że ta przemoc jest im po prostu pisana, że po prostu to im się od życia należy, że nie są nic warte. A to jest nieprawda. Każda z nas jest czegoś warta. My jesteśmy wyjątkowe. I te kobiety, te ofiary przemocy domowej o tym zapominają. I trzeba to po prostu mówić głośno, że te kobiety są wspaniałe, są wspaniałymi kobietami, tylko ktoś po prostu obciął im te skrzydła. I trzeba im po prostu to przypomnieć, podać tą pomocną dłoń. I najważniejsze, żeby te kobiety chciały sobie pomóc. To jest, kochani, nasza misja, żebyśmy trafili do tych kobiet właśnie przez tą książkę. Ja z całego serca pani Darii Górce dziękuję za tą książkę. Ja czytając tą książkę, ja miałam łzy w oczach. Ja musiałam w pewnych momentach zamykać ją i myśleć o tym, po prostu pewne rzeczy sobie przemyśleć. I ta książka jest wciąż we mnie. Ja o tej książce opowiedziałam już mojej mamie, mojemu chłopakowi, a teraz opowiedziałam Wam. I mam nadzieję, że z tego filmu i z tej książki zrobicie taki dobry pożytek, bo ta pomoc, ta reakcja jest bardzo ważna. Będę to powtarzać bardzo, bardzo często, żeby trzeba reagować. Reakcja jest niesamowicie ważna. Jestem pod ogromnym wrażeniem, ale w ten sposób, że te kobiety się odważyły, że znalazły odwagę w sobie, żeby pokazać tym innym kobietom, że też mogą mieć tę odwagę, zanim dojdzie do tragedii. Ta książka jest wstrząsająca, przerażająca, ale bardzo ważna. Kochani, bardzo, bardzo, bardzo Was proszę, żebyście po tę książkę sięgnęli. Mam nadzieję, że ta książka jeszcze w naszym społeczeństwie zrobi bardzo dużo dobrego.